Cześć, słuchacie sześćdziesiątego trzeciego odcinka podcastu A I po godzinach. Ja nazywam się Wojtek Oronowicz-Jaśkowiak, zaś A I po godzinach jest to podcast o zastosowaniach technologii informacyjnych w naukach medycznych, w naukach społecznych, o kryminalistyce, kryminologii, psychologii, seksuologii, czyli właściwie o całym spektrum różnych tematów, które się jakoś wiążą z wykrywaniem przestępczości, z jej przeciwdziałaniem oraz z innymi tematami pobocznymi. Dzisiaj natomiast chciałbym Wam opowiedzieć zupełnie o czymś całkowicie innym. Nie będzie to też długi odcinek i jakoś wydaje mi się bardzo odkrywczy w moich spostrzeżeniach nie będę. Sytuację polityczną mamy taką, jaką mamy od właściwie tygodnia już na ulicach po pierwsze większych polskich miast, po drugie również, co bardzo cieszy, mniejszych miejscowości. Mamy masowe protesty przeciwko ostatniemu wyrokowi Trybunału Konstytucyjnego. Mamy rzeszę niezadowolonych ludzi, którzy wprost i jasno wyrażają swoje poglądy, a wiadomo, że najlepiej jest mówić o swoich przekonaniach jak najprostszym językiem, żeby wyrazić się całkowicie jasno. Sam ogólnopolski strajk kobiet oczywiście popieram, również staram się pojawiać na możliwie wszystkich demonstracjach, na wszystkich protestach, na których tylko mam sposobność być. Mieszkam pod Warszawą, dlatego uczestniczę głównie w tych większych wydarzeniach, które, które są publikowane na różnego rodzaju stronach facebookowych. Zaczęliśmy właściwie od takiego protestu pieszego. To był właściwie jeden z pierwszych protestów, który był organizowany po ogłoszeniu wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Przeżycie niesamowite, cała Warszawa praktycznie w młodych ludziach, w osobach, które wiedzą, czego chcą, wiedzą, dlaczego znajdują się na takiej, a nie innej demonstracji. Przy okazji również bardzo dobrze zorganizowane, trasa również właściwie od centrum zakończyła się w okolicach Belwederu. Trochę nam czasu zajęło, żeby dogonić to czoło marszu, żeby w ogóle znaleźć informacje o tym, w którym miejscu jest ta główna część strajku. Dlatego, że tak jak mówiłem, właściwie jak się było w tym czasie w Warszawie, to bez względu na to, gdzie się nie znaleźliśmy, to były grupy osób, były pojedyncze osoby, które przemieszczały się czy to z samej demonstracji, czy już, czy już właściwie z niej wracały. A jeżeli chodzi o sam ten pochód główny, w którym braliśmy udział, przeżycie niesamowite, takie bardzo budujące i sprawiające, że że właściwie gdzieś to takie poczucie tego, żeby z tego kraju wyjechać, żeby zostawić tą, tą taką, nazwijmy to, starszą polską mentalność gdzieś za granicami Polski, jednak odchodzi w takie większe lub mniejsze zapomnienie. No i można być dumnym z tego, że ma się również tylu, tylu znajomych, tylu kolegów, koleżanek, przyjaciół, którzy aktywnie się sprzeciwiają, którzy nie chcą żyć w takich czy innych warunkach. Braliśmy udział w strajku samochodowym. Na miejsce przyjechaliśmy naszym cabrio, naszym B M W i zapewnialiśmy oprawę muzyczną podczas takiego strajku. Też bardzo miło wspominam, masę takich mam pozytywnych doświadczeń z tym strajkiem. Młode osoby, starsze osoby, które nam machały, które zbliżały się również do nas z taką propozycją tego, żebyśmy puścili jakiś konkretny utwór muzyczny, także również Również to dobrze przebiegało. A jeżeli chodzi o same zajęcia dydaktyczne, zajęcia na uczelni, u nas pojawił się taki problem, czy właściwie nie problem, czy taka sugestia ze strony studentów, żeby przełożyć zajęcia, które miały się rozpocząć w piątek o godzinie siedemnastej trzydzieści, zakończyć się o godzinie dwudziestej, ponieważ na piątek jest zorganizowany jeden z większych strajków, do którego ma dojść. Ja mówię w czasie przyszłym, dlatego że ten dzisiejszy odcinek nagrywam w środę. Demonstracja jest zapowiedziana na piątek, dlatego pewnie już z chwilą, kiedy słuchacie tego odcinka podcastu, już jest wiadomo, jak ten strajk przebiegał. No, na obecną chwilę te zajęcia zostały oczywiście przełożone, studenci skończą te zajęcia szybciej, będą mogli spokojnie udać się na strajk. Może nie zdążą na samo rozpoczęcie o godzinie szesnastej, ale chwilę później, licząc jeszcze na spokojne dojście, na pewno uda im się w spokoju na tą demonstrację dojść. Jeżeli chodzi o zajęcia na Uniwersytecie Warszawskim, to dzisiaj od godziny trzynastej rektor wydał takie ogłoszenie, zarządzenie właściwie o godzinach rektorskich, także dzisiaj po południu zajęć już, zajęć już dzisiaj nie będzie. Popieram również stanowisko, czy też sposób działania wykładowców na kryminalistyce i naukach sądowych. Jeden z wykładów w ogóle się nie odbył, został natomiast nagrany i zostaje nam, i zostaje nam udostępniony później. Drugi wykład odbył się o tej godzinie, w której miał się odbyć, natomiast wykładowca nie sprawdzał obecności i też pozwolił na nagranie tego wykładu, tak żeby osoby, które strajkują, żeby miały do niego dostęp. I też również propozycja ze strony innego wykładowcy, który zdecydował się wykład przeprowadzić, ale mówić o czymś zupełnie innym. Nie z zakresu tematu, o którym, o którym miał mówić, tylko o prawach osoby zatrzymanej w czasie protestu, co uważam za naprawdę bardzo, bardzo dobry ruch i, no i też na pewno bardzo jest to też budujące, że, że wykładowcy również nie boją się przeciwstawiać i gdzieś jest to poczucie tego, że wszyscy walczymy o jakąś jedną wspólną sprawę. Jeżeli chodzi o mnie, to ja w dniu dzisiejszym zadecydowałem o niesprawdzaniu obecności. Jak strajk to strajk, ja nie mam zamiaru z tych nieobecności wyciągać jakichkolwiek konsekwencji. Jeżeli chodzi o, natomiast o zajęcia piątkowe, to tutaj również oczywiście popieram przełożenie tego terminu. Te zajęcia się zakończą szybciej, tak jak mówiłem, tak żeby i studenci, i ja mogli spokojnie się udać na to miejsce strajku. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Wiem, że nie jest odkrywczy, wiem, że, wiem, że jest dosyć krótki i właściwie całkowicie nie na temat, jeżeli chodzi o ten główny nurt moich audycji, ale no tutaj sytuację mamy taką, jaką mamy, więc trudno by mi było właściwie nagrywać o czymś innym niż to, co się dzieje w obecnym czasie. Standardowo żegnam się słowami do usłyszenia w kolejny poniedziałek. Cześć! Tym razem zakończę natomiast nowym powitaniem i pożegnaniem Polaków, czyli jebać PiS.